Słuchajcie, i teraz chciałbym Wam pokazać, jak wygląda przyjmowanie u nas pojazdów. Już nieraz pokazujemy, że mamy nowoczesny system, czy to wysyłanie kosztorysów do Was na SMS, dostajecie link, potwierdzacie, czy też jak przyjmujemy, wszystko jest elektronicznie. I teraz chciałbym Wam pokazać taką ciekawostkę, jak to wygląda, jeśli chodzi o sam dowód. Ważne, żebyście mieli dowód, bo podczas przyjmowania trzeba wpisywać numer VIN, modele, a zobaczcie, my mamy taką opcję skanuj dowód. I teraz zobaczcie, musimy kod QR sobie zeskanować. Czekajcie, sobie tylko złapię. Jeszcze raz sobie zeskanujemy. I zobaczcie, mam już od razu dane klienta, musimy je sprawdzić, jaki to jest motocykl i tylko nam zostaje teraz wpisać opis zlecenia, jakie czynności wykonujemy, mamy wykonać, stan techniczny. Zaraz Wam też pokażę, jak zaznaczamy uszkodzenia w Waszych pojazdach. Wszystko jest na podstawie zdjęć, wszystko jest na podstawie tutaj przyjęcia elektronicznego.